No witam was, powiem wam, znowu zaczął padać śnieg. Kolejny raz. A miałem dzisiaj takie plany fajne. Bo muszę się wam pochwalić. W końcu można powiedzieć, trochę ruszyłem tą dupę i zacząłem robić paśnik. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Powiedzcie, czy może taki być. Proszę was, to jest coś takiego, nie? Powiedzcie mi, czy może być coś takiego, że... O, tu otworzymy klateczkę. Ja zrobiłem akurat na wymiar tej klatki. Co ty takie gniazdo uwaliłaś, co? Mm. Coś takiego, o proszę. Proszę państwa, złapmy jakość. Pyk, pięknie. Coś takiego. Jak myślicie, może być? Oczywiście to przykręcę jakoś do ściany. Tylko właśnie mnie to zastanawia, czy to nie będą, o widzicie, ona włoży tam łeb spokojnie. Czy to nie są za szerokie te dziury? Czy zrobić jeszcze tak na pół? Bo się bo, ba, bałem się zrobić mniejsze, żeby wiecie, samica nie włożyła głowy i nie przekręciła i będzie po samicy. No a znów za duże to jak będę miał młode, na tej wysokości będą tam wskakiwać znów. I będą kupszyły się na to siano i będą wyrzucać. Będą wyrzucać z tego. No i właśnie nie wiem. Ale dobra, tu uszkowałem sobie desek, gdzie śnieg, który mi zasypał, ale mam tu takie piękne deski. Wymierzyłem sobie wczoraj. Myślałem, że to tylko będę tak robił na, na rozmiary do każdej klatki inną, inny paśnik, ale jak tak zobaczyłem, to raczej będzie dobrze, do każdej pasował. O, gdzieś tak na tej wysokości i powinien być dobry, tak więc takie fajne będę robił. No i co, na, na, na początku chociaż jeszcze te pięć dorobię, żeby jeszcze sześć było chociaż w tych klatkach. A jak sprawdzałem, to najpierw zamknę, żeby mi nie zwiały. Ale się zimno dzisiaj zrobiło. Jest chyba jeden na plusie, ale ten wiatr taki wieje z tym śniegiem, że to masakra jest, co nie capie? No. Sprawdzałem z paśnikiem, że tutaj im na ścianę też ładnie wejdzie i będzie im wyglądał. Tak więc raczej będę robił te same rozmiary. Eee, tak więc co, ja idę te deski sobie gdzieś tam e, odnieść do szpicherka, w którym się zaraz widzimy. Muszę podmierzać, podocinać i może nagram kilka urywek, jak tutaj montuję. To trochę mi cały dzień dzisiaj zajmie pewnie, bo trochę roboty z tym jest. Witam was w mojej kuchni. Może to nie kuchnia, ale kuchnia dla zwierząt jak najbardziej. Mam tu marchewkę, pietruszkę, buraczki i co to jeszcze nie wiadomo dla zwierzątek. Na samym początku zmierzymy sobie, jak ten mój paśnik tutaj, jakie ja dałem mu wczoraj wymiary, bo ja mam sklerozę, już nie pamiętam. Będzie trzeba sobie tamte te klateczki odmierzyć. Już wam mówię, proszę państwa, boczne są dwadzieścia dwa centymetry, dolny ma, już wam mówię, pięćdziesiąt i pół centymetra. Środkowy, który tutaj nam, proszę bardzo, podtrzymuje, ma czterdzieści sześć centymetrów. I proszę Państwa, tak to wygląda. Jeszcze sobie zmierzymy, żeby tu nie było, ile te szczebelki mają. Tam mam dwadzieścia cztery, proszę bardzo. Możecie mi teraz powiedzieć, bo ja nie wiem, czy te dziurki są za długie, czy za, za, jakby to powiedzieć, za szerokie, czy za małe. Znaczy nie za małe, za szerokie, czy zrobić, wiecie, coś takiego, nie? Możecie mi pisać, bo bałem się robić węższe, żeby po prostu królik jak głowę nie wsadzi, żeby sobie nie ukręcił. I nie wiem właśnie, czy zrobić coś takiego, czy zrobić takie, ale dobra, mniejsza z tym. Na samym początku będziemy sobie przygotowywać materiały, na sam koniec będzie dopiero efekt końcowy. Tak więc mamy deseczkę, proszę Państwa. Będzie trzeba te gwoździki powybijać. Mierzymy sobie po dwadzieścia dwa centymetry, tylko tak, nie mam ołówka, to proszę, nóż jest. dwadzieścia dwa centymetry, nie zjeżdżaj mi miaru, pyk. Wkręta mogłem przynieść, dobra, pyk, mamy dwadzieścia dwa centymetry. Kolejne dwadzieścia dwa centymetry. Pyk. Tylko czy będzie widać? Będzie widać. dwadzieścia dwa centymetry. I proszę Państwa, kolejne dwadzieścia dwa centymetry. Wiecie co, ja sobie pójdę po wkręta, bo ten to ja nie wiem, czy, czy ja coś w ogóle tutaj będę widział. Szalałem, wziąłem długopis. Zobaczymy, jak będzie szło tym długopisem. E, nie mamy znów jakiej linijki przyrządu do mierzenia. Tak więc cykamy sobie nożem. Pyk, pięknie. Gdzie tutaj było? A, już nie widać, mam te. Chyba tutaj, ale jeszcze sobie tutaj, proszę Państwa, zmierzymy. Nie, to nie tutaj. dwadzieścia dwa, tutaj proszę. Pięknie mierzymy sobie, cyk. W miarę równo. To nie jest idealnie, nie będziemy na tym mieszkać. To nie dom budowany, tylko paśnik. Proszę, dobra, tu jest to, widzę już naszą piękną kreseczkę. Liche światło, ale cóż poradzić. Pyk, pięknie odznaczymy jeszcze tutaj, żeby nie było niedopatrzeń. Mykniemy i idziemy sobie urżnąć piłką. Jakoś to wygląda, chyba są w miarę równo. Tak więc ja idę uciąć piłką, mi się zaraz widzimy i odmierzymy sobie długość dolnej deski. Dolna, jak się nie mylę, miała pięćdziesiąt i pół, tak więc zaraz się widzimy, albo już zresztą, żeby nie chodzić dwa razy, zmierzymy sobie odległość tutaj kolejnej deski, żeby miała pięćdziesiąt, pięćdziesiąt i pół mówicie, tak? Dobra. Ja was słuchał. Jak mówicie, tak, mówi, tak będzie. Proszę, jest cyk. Tego śniegu mi tutaj zaparowało, znaczy zaparowało, zabrudziło. Dobra, pięknie, pikobel. Zmierzymy, może będzie i dwadzieścia jeszcze z tego dwa centymetry. O, pięknie. Jeszcze miara. Mnie tutaj nie denerwuj. Proszę ciebie.
Tak więc lecimy. Kurczę bele. Samemu tak to jest robota samemu, no. Dobra, gdzieś tutaj klikniemy. To nie musi być idealnie na te same co do milimetra. No lepiej jakby było, ale wiecie. Dobra, coś tam zobaczę. To ja idę te dwie dechy uciąć i zaraz się widzimy. Mocium panie, jak ja się nasapałem. Powiem wam, jakby to było cięte krajzegą czy coś, to tak, ale ręcznie to ja podziękuję za taką robotę. O, można powiedzieć, że jest równo. Tutaj odwróć tą dechę. Dobra, nikt nikt nie przeżywa, jest równo, pięknie. Już mi paluchy zmarzły. Nie będę tego jakoś tam długo nagrywał. Jak chcecie, mogę poradnik nagrać. Będę lepiej to pokazywał, bo teraz tak. Dobra. Teraz tak. No, cykamy tu. To muszę wybić jakoś. Dobra, zaraz się przekonamy. Tak chyba, tak, dobra. I tak. Dobra. Dobrze to robię, dobrze to robię. I teraz idę po wkręty. Jeszcze tą deskę muszę przynieść i uciąć odpowiednią miarę, bo zapomniałem jej przynieść. Dobra, przyniosłem deseczkę, to ja się będę bawił tam na dół wychodzić, to zamieć się teraz robię, ale sypię ten śnieg. Masakrycznie tak przetnę szybko. Dobra, jest. Trochę się deska pospadało, ale to nic nie szkodzi. To która teraz była ta mała ucięta? Już się pogubiłem. Dobra. Jest gitara, tylko tu jest ta cienka. Tu, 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 tu. Teraz tak. Pyk, pyk. I tam od środka, dobra. Idę po wkrętarkę i zaraz skręcimy to. No jakoś to musimy skręcić. Rękawiczki na razie nie będą potrzebne. Ktoś się nie śmiejcie, to prowizorka na skręcanie, bo na szybkości chcę zrobić paśnik i mieć z głowy. Będę robił jeszcze więcej, plus te dwa to jeszcze będę musiał z sześć zrobić. Żeby się do stołu nie wkręcił. Dobra. To już wtedy wezmę sobie małą krajzegę, wyciągnę i tą krajzegą będę ciął, bo przecież tą ręczną piłką to ja bym się zasapał.
Ludzie. Takich rzeczy się nie robi piłką. Dobra, tak zrobimy. Jedno już jest. Czas na drugie. Trochę się w tym motam, ale nic się nie poradzi. Stoi, stoi jakoś. Jak już stoi, to już jest dobrze. Jakby się opadało, to coś źle wkręcone. Kurczę, podskakuje. Jak ja to wkręciłem? Ja cię kręcę. Ja to, ja, ja, ja to architekt jestem piękny. Dobra, następnie sobie umieścimy oto tą deskę. Trochę wiadomo, trzeba ją rozszerzyć, bo ona specjalnie nie jest tak na styk. Proszę. Patrzcie, jaka picobello klatka. Klatka, co ja gadam, paśnik. O. Picobello, nie? No. I teraz tylko te przęsła, czy jak to się tam nazywa. No i zostaje właśnie tutaj te moje myślenie, jak zrobić. Czy to zrobić tak, czy to zrobić takie szerokie, czy to takie wąskie. To było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No z sześć by było tych. Hmm, hmm, hmm. Sześć, siedem. Dobra. To jest końcowe myślenie. Na samym początku trzeba coś takiego zbudować. Ja już więcej wam tym nie zatręcam. Może jakiś poradnik zrobię, tylko to bardziej profesjonalnie, bo teraz to wiecie, jak to ja robię. Tak na szybko, tak więc no, to by było na tyle z budowy paśnika. Efekt końcowy widzicie tam. Ja listewki mi się teraz na razie nie chcę ciąć, bo na samym początku będę robił te budy i dopiero te listewki utnę. Ale to już może w jakimś poradnik, może wam jakiś nagram tak profesjonalniej, z lepszym oświetleniem, jak to zrobić. I wtedy krajzego sobie wyciągnę i będzie o wiele lepiej widać oczywiście, no. Proszę bardzo, ja tutaj zrobiłem również inny z taką przedziałką. Proszę, paśnik. O, jakoś go sobie tutaj zawieszę, może zrobimy tak, o, żebyście lepiej widzieli. On jakoś tutaj będzie, o, tak wisiał. No i mam nadzieję, że taki paśnik będzie ładny. Mi się osobiście podobają bardziej drewniane niż yy, druciane, czy jakieś tam metalowe z druta. Mi się bardziej podobają takie drewniane. No i co, może zakończymy już ten dzisiejszy film. Jeżeli film wam się spodobał, zapraszam was do subskrypcji kanału. Jeśli jeszcze tego nie robicie, zostawienia łapki w górę, komentarza napisanego, yy, czy wam się taki paśnik podoba, czy też nie. Ja was już zostawiam, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich ciepło, no i cześć.